Dzień doberek. Dzisiaj w przerwie pomiędzy tynkami, które tam, o, zobaczcie, jak pięknie sobie schną tynki nasze nowe, to ja dzisiaj w przerwie pomiędzy właśnie kolejnymi pomieszczeniami wracam do budowy pieca. I tym razem wracam już tak konkretnie do szybra, o którym już Wam wcześniej wspominałam, że będzie właśnie w tym miejscu. Myślałam, że będę mogła sobie tutaj na spokojnie wymurować już do końca tą tylną ściankę, aż tutaj pod sam tynk prawie, ale nie da rady. Muszę jednak najpierw ogarnąć szyber, zamontować go już tak na stałe i dopiero potem będę mogła wrócić do ścianki, dlatego że tutaj w tym miejscu, o zobaczcie, w tym miejscu będzie cegła przewiązująca tylną ściankę z boczną ścianką pieca chlebowego. No, wobec tego ja muszę tutaj już dokonać wklejenia cegły tej poprzecznej, zanim będę mogła wrócić do ścianki. Tutaj planowana jest taka wnęka pod y, obsługę szybra. Tutaj już częściowo widać, tak? Cegła kończy się w tym miejscu i tam z tyłu będzie tylko taka mała cegiełka zamykająca ściankę, żeby nie było widać tam cegły szamotowej. Wobec tego tam jest taka wklejona, znaczy będzie wklejona taka mała cegiełka. Na to pójdzie jeszcze jedna warstwa i już warstwa jakby zamykająca ten szyber. I żeby móc to zrobić, to no muszę wkleić ten szyber, dlatego że nie ma siły. On mi tutaj generuje pewne wysokości cegieł, bo tutaj mam drugą warstwę ułożoną i ona jest niżej względem szybra. Wobec tego tutaj będę musiała wyciąć w tej trzeciej warstwie taki rowek, w którym ten szyber będzie mógł swobodnie chodzić, otwierać się i zamykać. Więc tutaj takie są mm, no różne, różne perypetie takie teraz będą przede mną. Natomiast no jest to wszystko do ugrania i najpierw muszę skupić się na wymurowaniu tutaj cegieł, na których osadzony jest szyber, a potem będę mogła swobodnie zająć się już tymi cegłami czerwonymi, czyli najpierw cegły szamotowe, oczywiście na zaprawie szamotowej, która u mnie, przypominam, składa się z piasku drobnoziarnistego, zmielonego szamotu oraz gliny.
Pa, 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 Kochani, nadeszła ta wiekopomna chwila. Pozostały mi dwie warstwy, z tej strony oczywiście tylko mówię, o tym mówię, nie o tym, co jest z przodu. Z tyłu pozostały mi do wymurowania dwie warstwy i to będzie koniec pieca. Natomiast to są dwie warstwy dosyć specyficzne, zamykające sklepienie, więc tutaj dużo się dzieje i w tej chwili nie mogę już tutaj murować dalej, ponieważ tutaj ta część jest uzależniona od, już od sklepienia pieca chlebowego. Natomiast mogę zamknąć sobie już ściankę grzewczą. I właśnie ułożyłam już sobie tak na sucho cegły, które będą pierwszą warstwą sklepienia z wysunięciem tutaj takim rantem. Takie jest czterocentymetrowe wysunięcie cegieł. To samo robiłam w poprzednim piecu i myślę, że to fajnie wygląda, nam to się podoba bardzo, więc żeby to było takie spójne, to w tym piecu również takie coś zrobiłam. No i teraz tutaj mm, mam już warstwę cegieł szamotowych położonych i one będą właśnie tą warstwą, która zamyka ściankę grzewczą. Dlaczego cegły szamotowe? Dlatego, że mają większą wytrzymałość temperaturową, a jak wiemy, ta ścianka grzewcza to jest ścianka tak naprawdę spalinowa, wobec tego tutaj będą dostawać się spaliny, będą uderzać w to sklepienie i jak będą uderzać, ochładzając się, dopiero będą wylatywać do komina na, na tamtym poziomie, który jest, jak widzicie, o tam, gdzie jest otwór. Więc to jest jakieś cztery cegły poniżej tego, tej warstwy. Dlatego zdecydowałam się tutaj na zrobienie tego sklepienia z cegieł szamotowych. Cegły czerwone mogłyby takich temperatur nie wytrzymać, chociaż nie będą to jakieś strasznie duże temperatury, pewnie coś około dwustu stopni, więc nie jest to jakieś tam dwieście, sto pięćdziesiąt, no nie wiem, zobaczymy jak, jakie te temperatury będą w ogóle w trzonie kuchennym. No ale pomimo to lepiej dać cegłę szamotową niż czerwoną. Tą warstwę ja już ją sobie docięłam na gotowo i mogę ją sobie wymurować i na to pójdzie już warstwa końcowa i będę mogła w tym miejscu zamykać tynk, dlatego że według moich obliczeń no to piec powinien się skończyć gdzieś na tej warstwie, na tej, na tym poziomie, więc tą część tynku muszę jeszcze dorobić, no ale to wiecie, nie są to jakieś ogromne powierzchnie, wobec tego bez problemu to sobie sama załatam. Trzon kuchenny i ścianka grzewcza będzie wtedy już zamknięta, a pozostanie mi jeszcze murowanie serca pieca chlebowego, czyli całego tego trzonu z cegieł szamotowych, sklepienie łukowe, oczywiście też i łuk nad drzwiczkami. No jeszcze trochę mam tego, ale już, już widać powoli koniec. Nie pokazywałam Wam, już tylko chwila muszę zejść, a to wiecie, tutaj, tu, tutaj się po drabinach chodzi już w tej chwili. Nie pokazywałam Wam, jak, jak wyszła, wyszedł szyber. O tak, proszę bardzo. Tak to wyszło, moi drodzy. No, mm, nie przewidziałam jednej rzeczy, o tego, <laughs> tego cypla, który wystawał, bo wiecie, u nas jest szyber jest w, spo, w sposób specyficzny zamontowany, dlatego że normalnie szyber montuje się tak, że on, o, do tej, dotąd dolega i dalej nie wchodzi już, nie? Nie wchodzi do pieca, więc, więc to nie przeszkadza w niczym. Natomiast u mnie, kiedy ten szyber wchodzi głębiej, bo on wchodzi, o, proszę bardzo, tak wchodzi. Tak wchodzi i wtedy zamknięty jest szyber wewnątrz pieca chlebowego. Chwila, pokażę. Widzicie tam? Szyber jest w tej chwili tutaj yy, zamknięty. Natomiast on będzie otwarty dopiero w pozycji, o, taki będzie otwarty. Coś takiego. Dlatego nie przewidziałam, że tam trzeba będzie tą cegłę wyciąć tutaj. Wyciąć pod ten właśnie cypelek. Natomiast mi to nie przeszkadza, no ojej, no takie rzeczy też, no jakoś to trzeba przytrawić, że tak powiem. Pozostało mi tak naprawdę tylko do zamontowania jedne drzwiczki pieca chlebowego i trzon tutaj, płyta trzonu kuchennego. Z żeliwa to będzie wszystko, a nie, jeszcze stal, jeszcze teowniki, które będą na sklepieniu, ale to już jest inny temat. Biorę się za wymurowanie tego tutaj i to będzie prawie koniec tej zabawy, oczywiście ze ścianką grzewczą.
Dzień dobry, witam Was serdecznie. Witam wszystkich, którzy dalej są ze mną przy budowie pieca i dzielnie przy mnie trwają. <laughs> Tak to nazwę. Dzisiaj troszkę na dworku, dlatego że yy, muszę obsadzić sobie drzwiczki. Już tak, yy, znaczy obsadzić, przygotować do obsadzenia, a yy, ponieważ nie będą one obsadzane na tym etapie, tylko troszkę później, ale muszę przygotować sobie już do obsadzenia w przyszłości. I żeby to zrobić, no to brakuje mi tak naprawdę dwóch blach takich kwasowych, które są jakby moim elementem montażowym. I teraz muszę je sobie dociąć. O, zobaczcie. Tutaj leży już blacha przygotowana. O, tutaj jest sprzęcior. Tam Dziunia chodzi, szuka. No i tutaj jest blacha, która czeka na docinkę. Zaznaczyłam sobie już pierwszą blachę, którą muszę wyciąć. Coś takiego, taki prostokąt. I ten prostokąt będzie szedł tutaj, tutaj na spód. I jeszcze potrzebuję wyciąć sobie tą, bo te dwie to mam, docięłam już sobie wcześniej. O, Dziunia podeszła, żeby się przywitać. Dziunia podeszła, żeby się przywitać. No i bo te boczne blaszki już mam, przycięłam sobie wcześniej, ale tych długich jeszcze nie mam. To znaczy miałam je docięte, ale one okazały się za krótkie. No bo wiecie, koncepcja zmiany drzwiczek i takie tam. Więc y, muszę teraz wyciąć tą jedną blachę, a potem wyciąć górną blachę. I pewnie wiele osób z Was teraz zastanawia się, jak zamocować tą górną blachę.
Oczywiście mocuje się ją tak samo jak na dole, natomiast z pewnymi modyfikacjami, żeby ona mogła się wygiąć w łuk. Później Wam pokażę. Dzień dobry, w kolejnym dniu prac nad budową pieca. W przerwie między innymi pracami, że tak to określę, czyli w tak zwanym międzyczasie, powoli sobie kończę piec. No ile tutaj mi zostało? Została komora pieca chlebowego i tak naprawdę tylko góra pieca chlebowego, bo jak wiedzieliście, ta część już jest skończona, więc niewiele mi zostało, no ale to teraz mamy bardzo dużo rzeczy innych na głowie, wobec tego idzie to teraz powolutku. Dzisiaj skupię się na zrobieniu drzwiczek, w sensie na wymurowaniu nadproża i obsadzeniu drzwiczek. Nie wiem, czy obsadzę drzwiczki od razu po nadprożu. Musiałabym jeszcze wymurować kolejne warstwy, bo chodzi o to, żeby to nadproże się związało i wtedy ewentualnie będę mogła kolejne rzeczy robić, ale w sumie to chyba dół drzwiczek i boki będę mogła obsadzić, nie będę mogła obsadzić tylko tej górnej płyty. Płyty mam już, a propos płyt, blachy mam już właśnie przygotowane. Zobaczcie, docięte. Wszystko jest już przygotowane, tylko zamontować. Jakie będą kolejne kroki? Docięłam sobie tą cegłę i tą cegłę, dlatego że te dwie cegły będą stanowić oparcie dla nadproża łukowego. Tutaj musiałam wyciąć taki cypelek i na tym osiądzie cegła. To samo tutaj. Tylko tutaj, moi drodzy, to ja musiałam zrobić taki pewien myk, dlatego że tak mi wypadło niestety, że nadproże jest na tej małej cegle, nie na tej połówkowej. Wobec tego, przez to, że to jest taki cypelek, to ja musiałam go troszkę wzmocnić, ze względu na to, że on może być taki, wiecie, chybotliwy, nie? Może się tutaj odspoić od tej cegły. Wobec tego zastosowałam tutaj taki myk, że dałam gwoździe. Można dać różne rzeczy, można by przywiązać to w sumie drutem, można by pokwapić się też dać wkręta jakiegoś długiego. No ja dałam gwoździe i teraz te gwoździe przechodzą przez tą cegłę i jeszcze gdzieś pewnie, no ile? Pewnie z pięć centymetrów wtopione są w tą cegłę. Także w tej chwili one trzymają tą małą cegiełkę, żeby ona się nie przekrzywiła i dzięki temu tutaj mogę swobodnie dać kolejną warstwę. A właśnie, tu mam już, czekają docięte cegły, bo to nadproże to, moi drodzy, o, będą, będzie coś takiego, nie? To będzie takie, chociaż nie wiem, czy to nie będzie troszkę mniej. No nie wiem, zobaczę, jak to tam wyjdzie. Za chwilę będę ustawiać cegły. W międzyczasie Adam mi tutaj wykonał szalunek pod drzwiczki, pod ten, no pod te naproże, bo ja oczywiście, pamiętacie, zawsze powtarzam, że nadproże drzwiczek jakichkolwiek, czy to tych, czy nawet wyczystkowych, każdych drzwiczek, to nadproże nie może być te cegły, które będą, są nad drzwiczkami, Nie mogą opierać się na stricte drzwiczkach, dlatego że drzwiczki pracują inaczej, cegły pracują inaczej. Żeliwo stal bardziej się rozpręża pod wpływem gorąca, więc nie mogę osadzić cegieł na stali. Nigdy się tego nie robi. Jest to duży błąd, jeżeli ktoś coś takiego zrobi, dlatego że zazwyczaj dochodzi później do pęknięcia nadproża. Teraz osadzę sobie ten szalunek na tych cegłach szamotowych tutaj i mogę już murować sklepienie, to znaczy nie sklepienie, tylko to nadproże łukowe.
Tak wygląda gotowe nadproże do drzwiczek pieca chlebowego. No ono ma już parę dni, musi się teraz y, utwardzić, zanim zdejmę szalunek. I teraz jeszcze tak, wycięłam sobie cegły już kolejne. Zobaczcie, takie do cięcia, takie małe pistki, które tu będę musiała wkleić, żeby to ładnie wyglądało. Każdą cegłę sobie docięłam. Można ją spokojnie już wklejać i zanim zdejmę szalunek, najpierw będę chciała dokleić tutaj te cegły, żeby to się wszystko zespoiło. No i potem będę mogła ruszyć już z wnętrzem pieca chlebowego. Tak to wygląda. Mam już też dociętą drugą warstwę. Będzie jeszcze trzecia i na to będzie szło już sklepienie łukowe i piec, serce właściwie pieca będzie skończone. Także jeszcze trochę pracy przede mną, ale jak widzicie, powoli idzie do przodu.